Kuchnia staropolska była kuchnią piękną, bo pachniała. Była kuchnią absolutnie pachnącą. I my dzisiaj sprawimy, że klasyczna, bardzo charakterystyczna dla naszej kuchni wieprzowina, karkówka wieprzowa będzie karkówką pachnącą. Natrzemy ją perfumami w kuchni, czyli specyficznymi ziołami i przyprawami. Ale od początku trzeba zacząć od marynaty. Marynaty, która będzie tym wyznacznikiem całego smaku potrawy. Potrzebny nam jest moździerz i przyprawy. Suszona kolendra. W kuchni staropolskiej ta suszona kolendra występowała bardzo często i tę kolendrę dodamy do dzisiejszej potrawy, ale musimy ją rozgnieść. Rozgnieść razem z cynamonem mielonym. Dodajemy go do kolendry. Dodamy tutaj również skórkę cytrynową. Skórkę z połowy cytryny, nie za dużo, bo jest zbyt gorzka, dodajemy do moździerza. O właśnie. Żadna marynata do karkówki nie może obyć się bez czosnku. To też jeden duży albo dwa małe ząbki czosnku drobniutko siekamy, rozgniatamy i dodajemy do marynaty. Mięsa były robione na dwa sposoby. Albo marynowane w bardzo wytrawnych bejcach, albo robione na słodko. Dwa światy. I my dzisiaj w tę słodycz pójdziemy, moi drodzy. Dlatego też miód. Nieodłączny element kuchni staropolskiej powinien znaleźć się w marynacie. Dwie duże łyżki dodajemy do przypraw. Do tego wszystkiego dosłownie kilka kropel oleju rzepakowego i dokładnie to wszystko ucieramy na jednolitą masę. Bardzo ważne jest to, żeby ziarna kolendry były w miarę dokładnie rozkruszone. Mamy przygotowaną marynatę, więc teraz już tylko pozostaje nam przygotować karkówkę. Karkówka powinna ładnie pachnieć i to jeden ze znanych sposobów, który stosują bardzo często e, kucharze, którzy wielbią kuchnię polską, mianowicie nakłuwają kawałek mięsa i faszerują go czosnkiem, ząbkami czosnku, które kroimy wzdłuż. I teraz nakłuwamy karkówkę i faszerujemy czosnkiem. Dokładnie. Zdecydowanie z jednej strony ten czosnek nam wystarczy. Pamiętajcie, że karkówkę później będziemy porcjowali w plastry, krojąc ją w poprzek włókien, dlatego też każdy na pewno dostanie kawałeczek czosnku. I teraz przekładamy ją do miski. No jedna z przyjemniejszych rzeczy, jaka w kuchni się odbywa, czyli masowanie mięska przygotowaną wcześniej marynatą.
Marynata pachnie obłędnie, jest cytrusowa. Pomimo tego, że ma bardzo ciemny kolor, który pochodzi przede wszystkim od cynamonu i ciemnego miodu, pachnie świeżo przez dodatek skórki cytrynowej, która jest w środku. I ta skórka cytrynowa na pewno będzie oddawała również ten aromat podczas pieczenia. siedemset gramów karkówki, tyle też my przygotujemy na cztery osoby. Taka porcja da radę. Umyjemy ręce i zajmiemy się przygotowaniem warzyw, bowiem każda karkówka, każde mięso, które chcemy udusić, nie może być duszone li tylko w tak przygotowanej marynacie. Karkówkę odstawię na chwilę, ale może przykryję folią, żeby nie wysychała, i odstawię ją do lodówki. Niech przejdzie aromatami, niech się dobrze przemaceruje, a my w tym momencie przygotujemy warzywa. Warzywa, których ja dzisiaj użyję do przygotowania karkówki, to te, które doskonale znacie, ale chciałbym zwrócić uwagę na powagę selera i pietruszki, bowiem to one najbardziej chyba będą tutaj dominowały, jeśli chodzi o aromat i smak. I pietruszkę, i marchewkę kroję w plastry, a selera w grubą kostkę. Marchewka trochę słodyczy. Wytrawności na pewno doda seler. Kroimy go w grubą kostkę. Potrzebne nam są jeszcze dwa składniki, również charakterystyczne dla kuchni polskiej, czyli czosnek i cebula. Cebulę kroimy w kostkę, a czosnek siekamy. Patelnia. I teraz już musimy zająć się warzywami w odpowiedni sposób. Warzywa, oprócz tego, że są składnikiem potrawy, również mają pomóc nam uzyskać sos. Przekładamy warzywa do miski. Pietruszkę, marchewkę i selera bez cebuli i czosnku. Cebula i czosnek na bok. Do warzyw korzeniowych dodajemy mąkę, około dwudziestu pięciu do trzydziestu gramów. I dokładnie je obtaczamy w tej mące. I teraz już na patelnię lejemy olej i smażymy. Najpierw cebula i czosnek, następnie warzywa i wino. Wino, bez którego nie może się obyć żaden dobry sos. Czerwone, wytrawne wino. Cebula i czosnek jako pierwsze. Chwilę tylko smażymy. Cebula się zeszkli, czosnek również. I dodajemy do tego warzywa i wszystko później zalewamy czerwonym, wytrawnym winem. Mąka, która jest na warzywach podczas duszenia, rozklei się i zagęści nam sos.
Dobra, zeszklona cebula, dodajemy warzywa. Doleję troszkę oleju, żeby warzywa mogły lepiej się przesmażyć. Nie bójcie się, ten olej spokojnie zostanie wchłonięty zarówno przez mąkę, jak również oddany później do sosu, sprawi, że sos nabierze bardzo aksamitnej konsystencji. Wszystko to ładnie dusimy, aż warzywa nabiorą lekko złotego koloru. Warzywa niech się smażą, a my przygotujemy jeszcze jeden dodatek, który wydaje się mi być interesujący. Zobaczyłem to pierwszy raz w Austrii. Austriacy uwielbiają dodatek zimnych sosów do pieczonych mięs, albo też gotowanych mięs. Jest taka potrawa, która nazywa się Tafelspitz, czyli gotowana wołowina w rosole i oni ją podają z jabłkiem, ale jabłkiem wymieszanym z chrzanem. Pomyślałem sobie, że to idealny dodatek do naszej karkówki i to banalnie prosta potrawa, czy też dodatek, sos, dip, jak zwał, tak zwał, który pokażę wam, jak przygotować. Dwa jabłka wystarczą nam do jego zrobienia. Kroję je na ćwiartki, wycinamy gniazda nasienne, ponieważ one są dosyć gorzkie i ta gorycz przeszłaby później do sosu. I obowiązkowo ze skórką układamy na blaszce z pergaminem. Troszeczkę oleju, odrobinę, skrapiamy i wkładamy do piekarnika. Temperatura piekarnika może być sto sześćdziesiąt stopni. Pieczemy jabłka do miękkości. Chciałbym, żeby się upiekły tak, żeby były zupełnie miękkie, żeby mógł je przetrzeć przez sito. Warzywa pięknie zrumienione. Możemy je zalać teraz winem. Czerwone, wytrawne wino. sto pięćdziesiąt mililitrów tego wina. Tak naprawdę, czym więcej wina, tym lepiej. I teraz czekamy, aż wino odparuje, czyli się zredukuje. Sos zacznie gęstnieć. Dolejemy tu troszkę wody i doprawimy obowiązkowo już teraz solą i pieprzem. I to będzie nasze łoże, które przyjmie damę karkówkę. A karkówka się cały czas marynuje. I mieszamy. Straciło wino już swój alkohol i bardzo dobrze, ale został aromat. Ten winny sos przyda nam się później do karkówki. Szkoda, że telewizja nie przenosi zapachów, bo powinniście poczuć aromat tej karkówki, chyba że w tym samym czasie odwijacie ją co ja i robiliście ją razem ze mną. Wino się prawie w całości zredukowało. Przyszedł czas na odrobinę nieco mniej szlachetnego płynu, czyli woda.
Mój sos nie jest za kwaśny. Brakuje mu na pewno słodyczy, ale pamiętajcie, że karkówka jest słodka. Cała magia kuchni polega na tym, żeby nie panikować, żeby nie doprawiać wszystkiego od razu, ponieważ i warzywa, i karkówka w całości mają stanowić później jedność, mają stanowić jedną potrawę, dlatego też jeżeli chcemy coś doprawić, to doprawmy już później po duszeniu, na pewno nie teraz. Tak przygotowane warzywa y, możemy już uznać za właściwie zrobione. One już teraz mogą trafić tutaj do naczynka. Przelewam więc i warzywa, i cały płyn. I w warzywach układamy karkówkę. Do tego jeszcze dodamy kilka gałązek świeżego tymianku. Przykrywamy i wkładamy do piekarnika. Temperatura sto sześćdziesiąt stopni, no i pieczemy półtorej, dwie godziny. Jabłka na pewno się upiekły, więc możemy wreszcie przygotować z nich mus. Na karkówkę jeszcze poczekamy. Przekładam wszystkie jabłka do miksera i zmiksuję je wszystkie razem ze skórką na gładką, jednolitą masę i dopiero po zmiksowaniu przetrę przez sito. Teraz potrzebne nam jest jeszcze sitko, bowiem ten mus, który mamy tutaj przygotowany, trzeba jednak przetrzeć. Przekładam więc zmiksowane jabłka do sita i za pomocą łopatki przecieramy wszystko dokładnie. Wszystko to, co nie zostało dobrze zmiksowane, wszystkie te cząstki skórki, które później pływałyby w musie, zostały na sitku. Więc już nie muszę tego przecierać. Zdejmujemy wszystko dokładnie. O właśnie. I to jest gładki mus, który teraz już po lekkim przestudzeniu należy doprawić chrzanem. Około czterdzieści gramów chrzanu na tę ilość jabłka w zupełności nam wystarczy. Dodajemy go do przetartego musu. Jeżeli kiedykolwiek przyjdzie wam do głowy, żeby zamiast jabłka użyć gruszki, to bardzo proszę. Jeżeli kiedykolwiek chcielibyście zrobić to na przykład z wiśni, to też możecie w dokładnie taki sam sposób przygotować sobie mus wiśniowy albo gruszkowy i stosować go jako dodatek do mięs. Zamiast klasycznych, gotowych, nie daj Boże, sosów, łatwo można zrobić sobie właśnie taki przygotowany z naturalnych składników. Okej. No i wreszcie coś, co większość z nas kocha i uwielbia tak naprawdę. Porządna porcja dobrze uduszonego mięsa. Karkówka jest gotowa.
Zawiesisty sos, dobrze uduszone warzywa, ale nie rozpadające się. To jest to. No dobrze, teraz musimy już tylko ukroić. Mmm, cóż za soczystość. Kawałek. Proponuję najpierw zajrzeć, jak ona wygląda w środku. Jak ją nacisnę, wszystko, co posiada najlepsze, ma w sobie. To to, że dusiliśmy ją w zamknięciu, to to, że doprawiliśmy warzywa winem. Ona przeszła aromatem wina. Możemy wyłożyć na talerz. Jeden plaster na jedną porcję. Jeżeli komuś mało, może ukroić sobie dwa mniejsze albo jeden duży, ale sugeruję, żeby kroić jednak cieńsze plasterki, wtedy lepiej, bardziej komfortowo się ją je. No i teraz już mus. Mus chrzanowy na talerz. Rozciągnijmy ten mus. Teraz powinniśmy rozłożyć jeszcze warzywa i na nich karkówkę. No chodź, dziewczynko. Do dekoracji oczywiście zioło, które dodawaliśmy do środka. Jedna gałązka albo dwie mniejsze tymianku, tylko po to, żeby zaznaczyć, czym ta karkówka pachnie. Absolutnie proste danie. Jeżeli kiedykolwiek będziecie chcieli zrobić sobie coś szybko, ale zaskoczyć swoich gości aromatem, to ta karkówka powinna właśnie to zrobić. Pachnąca cynamonem, pachnąca kolendrą i do tego wszystkiego jeszcze mus z pieczonego jabłka i chrzanu. Smacznego i widzimy się jedną stronę dalej, bo tam jest kolejny odcinek i przepis.